Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować obudowę Cooler Master Centurion sześć. Jest to w teorii obudowa dedykowana dla osób przede wszystkim dla osób ceniących maksymalną wentylację obudowy komputerowej. Czy tak też jest w praktyce? Przekonajmy się. Zapraszam na wideo recenzję oraz testy na żywo. Obudowa ta ma około czterysta sześćdziesiąt cztery milimetry wysokości, około dwieście dwa milimetry szerokości oraz około czterysta siedemdziesiąt osiem milimetrów długości. Top obudowy jest jakby dwuczęściowy. Mamy tutaj bowiem w jego przedniej części zwykłą blachę. Wydaje się być całkiem ok. Oraz blachę perforowaną, gdzie mamy tutaj miejsce na dwa opcjonalne wentylatory typu sto dwadzieścia bądź sto czterdzieści milimetrów. Niestety nie ma tutaj filtrów przeciwkurzowych. Front obudowy jest jakby trzyczęściowy. Na samej górze mamy bowiem tak cały panel input-output, czyli dwa porty U S B dwa zero, wyjście na mikrofon, wyjście na słuchawki oraz dwa porty U S B trzy zero. Po lewej stronie mamy natomiast przycisk reset, wygodny, przycisk power też wygodny. Drugim elementem są właśnie takie aluminiowe, podłużne wstawki biegnące wzdłuż całego frontu obudowy. Natomiast trzecim elementem jest cała taka meszowa powierzchnia z bardzo dużymi otworami wentylacyjnymi. Wspomniana powierzchnia meszowa z dużymi otworami wentylacyjnymi z bliska prezentuje się następująco. Warto też zwrócić uwagę, że za nią znajduje się druga powierzchnia meszowa, jak widać z mniejszymi otworami wentylacyjnymi, jednak wydaje mi się, że nie można tego raczej określić mianem filtra przeciwkurzowego. Z tyłu obudowy widzimy tak, fabrycznie zamontowany wentylator typu sto dwadzieścia milimetrów. Gdyby kogoś to interesowało, to jest tutaj również miejsce na wentylator typu osiemdziesiąt milimetrów bądź dziewięćdziesiąt dwa milimetry. W każdym razie ja zalecam oczywiście sto dwadzieścia milimetrów. Nad wentylatorem mamy tutaj dwa otwory z przepustami gumowymi, wiadomo, coś dla zwolenników chłodzenia wodnego. Ponadto tak, mamy tutaj siedem zaślepek kart rozszerzeń, a wiadomo, zasilacz jest tutaj montowany oczywiście na dole. Warto też zwrócić uwagę, że panele boczne w tylnej części mają takie dodatkowe uchwyty ułatwiające ich demontaż. Panel roboczy, czyli wiadomo ten najczęściej zdejmowany przez użytkowników, posiada tutaj miejsce na dwa opcjonalne wentylatory typu sto dwadzieścia milimetrów. Niestety tutaj również nie ma filtrów przeciwkurzowych, musimy o nie tutaj zadbać już we własnym zakresie. Drugi panel boczny jest tutaj typu pełnego. Na spodzie obudowy widzimy tak, cztery jednakowe i niestety plastikowe nóżki. Ponadto tak obok zasilacza możemy zamontować opcjonalny wentylator typu sto dwadzieścia milimetrów. Niestety tutaj nie ma filtrów przeciwkurzowych. Ponadto warto też zwrócić uwagę, że w tak zwany filtr przeciwkurzowy pod zasilaczem Jest tak naprawdę tego samego typu co z przodu obudowy, czyli wiadomo, duże otwory wentylacyjne. Ponadto jest on tak naprawdę dostępny w pozycji, kiedy, jedynie w pozycji, kiedy obudowa jest w pozycji leżącej. Akcesoria dołączania do tej obudowy znajdziemy w takiej małej przezroczystej torebce strunowej i tak naprawdę od razu widzimy, co tutaj mamy, czyli tak, dwa zestawy szyn montażowych dla dysków typu trzy i pół cala, czarne opaski zaciskowe, śrubki, dystanse do płyty głównej, śrubki oraz, znaczy śrubki do wentylatorów. Jest też tutaj specjalny taki adapter do wkręcania dystansów od płyty głównej. Wnętrze obudowy Cooler Master Centurion sześć prezentuje się następująco. Widzimy tutaj dość spory otwór na backplate coolera C P U, trzy duże otwory do aranżacji okablowania z zasilacza, dwa mniejsze otwory nad płytą główną, wiadomo, jeden z nich jest między innymi na kabel typu osiem pin E P S. Ponadto mamy tutaj beznarzędziowy montaż napędów optycznych i wydaje mi się też demontowalny koszyk na dyski, co oczywiście jeszcze w praktyce sprawdzimy. Na karty graficzne fabrycznie mamy tutaj przewidziane około dwieście osiemdziesiąt pięć milimetrów, jednak wiadomo, jeśli ktoś zdemontuje górny koszyk na dyski, to w tym momencie będzie miał tutaj do dyspozycji około czterdzieści centymetrów. Zasilacz jest tutaj montowany na czterech miękkich podkładkach, w związku z czym wiadomo, jego ewentualne drgania są tutaj raczej eliminowane. Ponadto warto zwrócić uwagę, że U S B trzy zero mamy tutaj typu wewnętrznego, czyli wiadomo, podłączamy je bezpośrednio do P C B płyty głównej. Na cooler C P U albo schładzacz, jak kto woli, mamy tak, bez płyty głównej, bez procesora przewidziane tutaj około sto siedemdziesiąt dwa milimetry. W związku z czym realnie na sam cooler C P U jest tutaj jakieś sto sześćdziesiąt dwa do stu sześćdziesięciu trzech milimetrów. Jak wcześniej wspominałem, napędy optyczne są tutaj montowane w sposób beznarzędziowy. W tym konkretnym przypadku są to takie dość, jest to taka dość prosta metoda, ale oczywiście umożliwiająca takowy montaż. Jeśli chodzi o demontowalny koszyk na dyski, to przyznam szczerze, troszkę się tutaj pospieszyłem. Wygląda bowiem to tutaj, tutaj tak, że przestrzeń na wysoko-, na wysokości karty graficznej zwiększamy, demontując jedynie kawałek blaszki, która jest fabrycznie przykręcona czterema śrubkami. Od strony tacki na płytę główną mamy tutaj następujący widok. Poza wspomnianymi otworami do aranżacji okablowania mamy też tutaj system specjalnych wybić wypustek, na przykład na opaski naciskowe bądź druciki, ażeby okablowanie z zasilacza nie tylko jeszcze lepiej tutaj zaaranżować. Na schowanie kabli pod tacką na płytę główną w Centurion sześć mamy tutaj przewidziane około osiemnaście, tak, około osiemnaście milimetrów. Jeśli chodzi o grubość blach zastosowanych w Centurion sześć, to mamy tutaj blachy o grubości rzędu zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć. Tak wygląda przykładowa platforma testowa złożona w obudowie Centurion sześć. Jak widać, zmieściło się tutaj wszystko bez większego problemu. Obyło się nawet bez przedłużaczy typu osiem pin E P S oraz dwadzieścia cztery pin A T X. Oczywiście to po części zasługa długiego okablowania zasilacza Silentium P C Deus G jeden. Tak wygląda przykład aranżacji okablowania w tej obudowie. Poszczególne okablowanie można było tutaj w taki sposób umieścić, uporządkować, nawet bez użycia opasek zaciskowych zestawu. Oczywiście wiadomo, można tutaj wszystko jeszcze troszkę lepiej poukładać. To jest tylko taki poglądowy rzut okiem na to, jak tutaj może wyglądać aranżacja okablowania. Kabel osiem pin E P S dzięki temu, że w zasilaczu fabrycznie jest długi, ma tutaj jeszcze dużo luzu. Teraz już wiemy, z jaką konstrukcją mamy tutaj do czynienia. Wiemy, że możemy w niej zmontować tutaj całkiem porządną maszynkę z wysokim coolerem, z długą kartą graficzną. Przejdźmy zatem teraz do testów praktycznych, czyli testów na żywo. Zapraszam. Możliwości wentylacyjne tej obudowy postanowiliśmy tutaj sprawdzić oczywiście przy dwóch trybach. Jeden z nich to jest oczywiście przy wykorzystaniu fabrycznej wentylacji obudowy. Drugi tryb testów wentylacyjnych był wykonywany przy tak zwanej wentylacji wzbogaconej. W tym przypadku są to dwa dodatkowe wentylatory typu sto dwadzieścia milimetrów zamontowane na górze obudowy. Do maksymalnego obciążenia procesora oraz karty graficznej posłużyła tutaj oczywiście aplikacja O C C T. W przypadku fabrycznej wentylacji sytuacja temperaturowa prezentuje się tutaj następująco. Temperatura procesora zawiera się tutaj w spektrum od okolic trzydziestu stopni do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, natomiast temperatura karty graficznej jest tutaj stała i wynosi praktycznie cały czas trzydzieści stopni Celsjusza. Po około piętnastu minutach intensywnego obciążenia procesora i karty graficznej mamy tutaj następujący widok. Temperatura procesora dobiła tutaj do siedemdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza, a temperatura karty graficznej dobiła tutaj do maksymalnie sześćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Ze wzbogaconą wentylacją, czyli z fabrycznie zamontowanymi dwoma dodatkowymi wentylatorami na górze obudowy, temperatury kształtują się tutaj następująco. Temperatura procesora oscyluje tutaj w spektrum, jak było widać, od dwudziestu sześciu do trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza, natomiast temperatura karty graficznej zeszła tutaj poniżej trzydziestu stopni Celsjusza, a dokładnie utrzymuje się tutaj na poziomie dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Po około piętnastu minutach intensywnego obciążenia sytuacja temperaturowa prezentuje się następująco. Temperatura procesora dobiła tutaj do siedemdziesięciu dwóch stopni Celsjusza, czyli było zauważalnie chłodniej, natomiast temperatura karty graficznej dobiła tutaj do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, czyli zyskało się tutaj kilka stopni.
Jak się więc przekonaliśmy, obudowa Cooler Master Centurion sześć jest jak najbardziej przestronną, solidną i całkiem gustowną obudową. Niektórym, podejrzewam, ten design zdecydowanie będzie się podobał. Wydaje mi się, że jednak, że w tej cenie, co ona kosztuje, trzysta trzydzieści do trzystu czterdziestu złotych, producent mógłby się jednak pokusić o filtry przeciwkurzowe na topie, na panelu bocznym, obok zasilacza. Ponadto filtry przeciwkurzowe zastosowane tutaj fabrycznie z przodu i pod zasilaczem mogły być jednak gęściejsze, żeby ten kurz jednak lepiej przechwytywać. Ponadto mile widziane byłyby też tutaj jakieś elastyczne, miękkie podkładki na nóżkach obudowy.